Hej, hej, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z bardzo fajnym i przyjemnym tematem. Otóż w jaki sposób można sobie umilić jeszcze bardziej praktykę jogi. Więc jeżeli ten temat Was interesuje, to zapraszam serdecznie do oglądania. Zanim jednak przejdę do opowiadania i do pokazywania Wam, w jaki sposób ja umilam sobie całą praktykę jogi i sprawiam, żeby cała ta przyjemność była jeszcze bardziej wyjątkowa i tworzę swoje takie miejsce do praktyki jogi miejscem bardziej takim sakralnym, to chciałabym Wam jeszcze powiedzieć, że samo już wyjście do grupy ludzi, którzy ćwiczą też jogę, jest dla mnie już wystarczającą czynnością, wystarczająca, żeby cieszyć się z praktyki, żeby cieszyć się z ćwiczenia i ruszania własnego ciała. Natomiast teraz w ostatnim roku, kiedy mamy specjalną, wyjątkową sytuację, która wszystkich nas w jakiś sposób dotyka, więc jesteśmy niejako zmuszeni, mówiąc w cudzysłowie, ćwiczyć więcej w domu. Dlatego w ciągu ostatniego roku ja również zadbałam o to, żeby chciało mi się ćwiczyć tą jogę i chciałabym Wam dzisiaj przekazać moje sposoby, co takiego ja robię jeszcze, może za kulisami, że sprawia mi to przyjemność, że chce mi się wrócić na matę, że chce mi się ćwiczyć, bo pamiętam o kilku drobnych rzeczach. Natomiast zaznaczam tutaj, że wcale te rzeczy nie są niezbędne i konieczne, żeby stanąć na macie i po prostu zacząć ćwiczyć. Jakiekolwiek ćwiczenie, nie musi to być wykonywanie jogi. Dlatego, że wystarczy tak naprawdę mata i już, i można zacząć ćwiczyć. Dlatego są to rzeczy zupełnie dodatkowe, zupełnie dowolne, które możecie sobie wprowadzić, możecie zaczerpnąć jakąś inspirację, bo może akurat przyda się Wam w praktyce własnej jogi. Także zapraszam do oglądania.
Pierwsza rzecz, jaka zdecydowanie Ci się przyda do praktyki, to jest mata do jogi. Ja akurat mam tutaj z firmy Evolution, to jest mata antypoślizgowa, którą zakupiłam kilka ładnych, <laughs> dobrych lat temu i cały czas służy mi nienagannie. Ponieważ ja bardzo lubię ćwiczyć też jogę dynamiczną, więc mi wtedy była potrzebna właśnie antypoślizgowa mata. Mam teraz też również taką jeszcze dodatkową powierzchnię, taki można nazwać to dodatkowy ręcznik antypoślizgowy, którą właśnie przykrywam tą matę, żeby jeszcze bardziej nie ślizgać się na macie.
Także używam go również, żeby chronić swoją matę. Ten właśnie ręcznik powoduje, że mata nie niszczy się tak szybko, a można wrzucić do pralki i wyprać i wygląda to zawsze estetycznie. Na początku, jeśli nie masz w ogóle maty, a chcesz spróbować, czy w ogóle joga jest dla Ciebie, to nie potrzebujesz nawet maty. Na samym początek wystarczy koc, może duży ręcznik albo zwyczajnie dywan, żeby poćwiczyć.
You grew old in suburbia, where pretty demons never show. Shifting shapes in millennia, but you're okay. I don't have the pieces of your home buried in the flashbacks. All these.
Kolejną przydatną rzeczą to jest oczywiście ubiór. Wygodne ubranie do ćwiczeń. Ja mam akurat, jak tutaj widzicie, sporo, dlatego że dużo ćwiczę, uczę w różnych miejscach, prowadzę warsztaty, nagrywam filmy na YouTube, więc to, co tutaj widzicie w mojej szafie, jest wynikiem zbierania tych rzeczy przez kilka lat. Na początek wystarczy oczywiście coś wygodnego, może być jakiś dres. To nie musi być specjalne, zadedykowane ubranie do jogi, ale fajnie jest mieć właśnie coś wygodnego. Najważniejsze, żeby ubranie, w którym ćwiczysz, było wygodne, nie krępujące żadnych ruchów, nie uwierało w żadnym miejscu, coś, co będzie dawało Ci swobodę ruchu, coś, co nie będzie powodowało, że przez cały czas będziesz musiał się poprawiać. Ubranie ma być lekkie, ma być oddychające, nie krępujące ruchy. Także jeśli w domu masz jakikolwiek dres, a wierzę, że każdy w domu ma coś wygodnego, może to być również piżama. Jeżeli oczywiście ćwiczysz w domu, to oczywiście to wszystko również zda egzamin.
Now we go way, way back, as far as way back goes. Still standing by your side. You know I'll be right here when all the monsters come. Oh, I've got you.
Kolejną rzeczą, na którą ja lubię zwracać uwagę, to jest oświetlenie w pomieszczeniu, w którym ćwiczę. Bardzo lubię dodać tutaj element świeczki, zwłaszcza kiedy ćwiczę wieczorem. Również w ciągu dnia, ale wieczorem właśnie element takiej świeczki, światła, prawdziwego ognia nastraja zupełnie inaczej do praktyki jogi. Kiedy ćwiczę wieczorem, również lubię zapalić sobie lampę solną. Dodaje ona niesamowitego klimatu do całej wieczornej praktyki. Jej jony wpływają na poprawę samopoczucia, poprawiają też koncentrację, niwelują również negatywny wpływ telewizora czy komputera, więc zdecydowanie warto mieć taką lampę też pod ręką, nawet niekoniecznie do praktyki jogi, ale warto mieć również ją w każdym domu, a i najlepiej również w każdym pomieszczeniu.
Tear my heart apart, tell the world.
No i jednym z moich ulubionych dodatków do praktyki jogi jest aromaterapia w postaci olejków eterycznych i rozpylania ich w dyfuzorze podczas właśnie praktyki. Olejki dodają piękny zapach i zmieniam je w zależności od mojego nastroju.
Hand me a smile. I know we've tried too many times now. Tear my heart apart, tell the world to start acting normal. My mind feels unwell, break this awful spell.
Uzbierało mi się również już całkiem fajna kolekcja olejków, po które właśnie sięgam przy praktyce jogi. Sięgam po różne, w zależności od tego, co na dany moment potrzebuję, ale mam takie swoje ulubione, ulubione perełki, po które sięgam regularnie.
Jedną z moich ulubionych mieszanek olejków jest olejek Balance, który, jak sama nazwa wskazuje, dodaje dużo równowagi, wprowadza dużo spokoju do praktyki, no i ma przede wszystkim niesamowity zapach. Lubię również po niego sięgać nie tylko podczas praktyki jogi, ale na co dzień również. Po lawendę sięgam najczęściej wieczorem, przy wieczornej praktyce, dlatego że niesamowicie uspokaja i nastraja do spokojnego snu.
How are we gonna conquer
Po Wild Orange sięgam, zauważyłam, że sięgam w momencie, kiedy mam ochotę na jogę dynamiczną, zwłaszcza wtedy, kiedy ćwiczę asztangę jogę w domu. Dla mnie ten olejek wtedy jest niezawodny. Natomiast kiedy nie ćwiczę jogi, ale wykonuję innego rodzaju ćwiczenia, na przykład fitness, to sięgam właśnie po ten olejek On Guard. Także wszystkie te olejki dla mnie są specyficzne i bardzo lubię po nie sięgać właśnie przy ćwiczeniach.
Don't want to make mountains move. Let summer go.
Jeśli nie sięgam po olejki, to lubię zapalić kadzidło i najczęściej moim wyborem jest biała szałwia. Chociaż staram się nie zapalać kadzidła w momencie, kiedy już praktykuję jogę na macie, raczej lubię przygotować nim pokój przed praktyką, dlatego że czasami dym z kadzidła powoduje, że kręci w nosie albo powoduje, że zaczynam może kaszleć, więc bardzo lubię przygotować sobie pokój, zapalając właśnie kadzidło na kilka minut przed praktyką jogi.
I'll come down so that we can lay still for a while. Hand me a smile. I know we've tried too many times now.
No i oczywiście bardzo pomocne w praktyce regularnej jogi mogą okazać się różne przyrządy, pomoce w jodze. Również mam tutaj ich kilka. Może masz również swoje jakieś ulubione. Ja lubię sięgać po koło, to jest jedno z moich ostatnich zakupów. Koło wykorzystuję do pozycji bardziej zaawansowanych, głównie do różnych wygięć w tył, do stania również na głowie. Koło powoduje, że mogę się wygiąć bardziej i wiem, że moje plecy są wtedy bezpieczne, także wtedy lubię sięgać właśnie po koło.
Kolejnym takim, myślę, że najbardziej popularnym przyrządem czy pomocą do jogi jest właśnie yoga block czy klocek do jogi, zwłaszcza dla osób początkujących, które nie mogą sięgnąć na przykład palcami do podłoża, na przykład w pozycji trójkąta. Może również okazać się pomocny pasek do jogi, czy możesz użyć nawet krawata, jeżeli nie możesz złączyć rąk za plecami. Poduszka może się okazać również bardzo pomocna albo do medytacji, albo do relaksacji, jak i również ręcznik czy koc. Koc do relaksacji bardziej, aby się przykryć, żeby nie stracić ciepła ciała. Natomiast ręcznik może być bardzo przydatny, żeby podłożyć sobie pod kolana przy wykonywaniu pozycji klęczących.
Spell. How we gonna fight? How we gonna conquer?
Moim zdaniem bardzo pomocne jest również i ważne w praktyce jogi jest to, żeby wybrać sobie zaciszne miejsce do praktyki, tak żeby nikt Ci nie przeszkadzał. Wybierz również czas, który najlepiej Ci odpowiada i przede wszystkim dobierz odpowiednią długość filmu, z którym na przykład ćwiczysz. Przed rozpoczęciem każdej praktyki usiądź na chwilę i zapytaj się siebie, co na ten moment potrzebujesz i pod tym kątem wybierz właśnie rodzaj jogi. Czasami będziesz miał ochotę na jogę spokojną, czasami na dynamiczną, czasami będziesz chciał się skupić bardziej na biodrach czy na rozluźnieniu ramion, a może chcesz sięgnąć tylko i wyłącznie po jogę relaksacyjną. Na moim kanale ukazało się już dosyć spora ilość filmów, także możesz sobie wybrać właśnie u mnie, jeżeli masz ochotę. Pamiętaj również, żeby dobrać film, jeżeli ćwiczysz właśnie z trenerem czy nauczycielem jogi przez internet, żeby wybrać pod Twoje potrzeby, żeby wybrać ten film na jakie są Twoje potrzeby na ten moment. Kiedy jesteś osobą początkującą, to wiadomo, że nie wybierzesz czegoś, co jest poza granicami Twoich możliwości. Także wybierz film pod swoje potrzeby.
So that we can lay still for a while, hand me a smile. I know we've tried too many Times now.
I na koniec jeszcze chcę tutaj wspomnieć, że olejki bardzo lubię smarować już przed samą praktyką, kiedy wszystko mam gotowe. Lubię je rozsmarować na nadgarstki i wąchać w trakcie praktyki. Ja nawet nie wąchać, po prostu czuję, że aromat tam jest. Jak i lubię smarować również swoje stopy i wtedy ten zapach olejku czuję przy każdych pozycjach skłonu do nóg, co jest naprawdę niesamowitym doświadczeniem. Także bardzo lubię również właśnie tą metodę.
Show me a way out.
Mam nadzieję, że spodobały Wam się niektóre z tych propozycji i mam nadzieję, że być może uda Wam się wdrożyć również kilka z nich do swojej praktyki jogi. A ja dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Pamiętaj zasubskrybować kanał, jeżeli Ci się podoba i do zobaczenia już wkrótce. Pozdrawiam!